Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, jak niektórym osobom udaje się zachować spokój nawet w najtrudniejszych sytuacjach? To nie tylko kwestia temperamentu, ale filozofia życia, którą można się nauczyć. Witaj w świecie stoicyzmu, starożytnej szkoły filozoficznej, która przez wieki pomaga ludziom radzić sobie z życiowymi wzlotami i upadkami w spokoju i odporności. W dzisiejszym wideo zgłębimy 10 stoickich zasad nauczanych przez Epikteta, jednego z najbardziej renomowanych filozofów stoickich. Dzięki tym praktykom będziesz mógł rozwijać silniejsze podejście, które nic nie będzie mogło zachwiać. Przygotuj się na zmianę sposobu radzenia sobie z codziennymi wyzwaniami i odkrycie nowego poziomu spokoju i wewnętrznej kontroli. Zagłębimy się w każdą z tych zasad i dowiemy się, jak je stosować na co dzień, abyśmy mogli prowadzić bardziej pełne i zrównoważone życie. Czy kiedykolwiek czułeś się przytłoczony stresem i niepewnościami życia? Ja także. Ale istnieje sposób na pokonywanie tych wyzwań ze spokojem. Wyobraź sobie, że jesteś na łodzi w środku burzy. Fale są wysokie, wiatr jest silny, a wydaje się, że możesz zatonąć w każdej chwili.
Brzmi znajomo?
To scenariusz życia wielu z nas. Praca, rodzina, obowiązki, to wszystko może stać się emocjonalną burzą. Stoicyzm oferuje nam kompas w tych momentach. Epiktet, jeden z wielkich filozofów stoickich, uczy nas, że nie możemy kontrolować tego, co dzieje się wokół nas, ale możemy kontrolować naszą reakcję na te wydarzenia. To klucz do znalezienia pokoju w środku chaosu. Pomyśl o tym, gdy otrzymujesz złe wieści lub napotykasz problem, jaka jest twoja pierwsza reakcja? Stajemy się zaniepokojeni, złośliwi, sfrustrowani. Stoicyzm zachęca nas do kroku wstecz i obserwacji naszych emocji. Zamiast być porywanymi przez burzę, możemy wybrać, jak odpowiemy. Na przykład, gdy coś idzie nie tak w pracy, zamiast wpadać w rozpacz, zatrzymaj się i głęboko oddychaj. Żądaj sobie pytanie, i czy mogę teraz zmienić tę sytuację? Jeśli odpowiedź brzmi nie, to czas zaakceptować i skupić się na tym, co możesz zrobić dalej. To nie oznacza, że ignorujesz problem, ale że zajmujesz się nim spokojniej i skuteczniej. Innym ważnym punktem jest praktykowanie wdzięczności. W środku trudności zawsze jest coś, za co można być wdzięcznym. Docenianie małych rzeczy, jak gorąca kawa rano czy rozmowa z przyjacielem, może zmienić twoją perspektywę i przynieść poczucie pokoju. Pamiętaj również, że życie składa się z wzlotów i upadków. Trudności są nieuniknione, ale to, jak na nie reagujemy, robi ogromną różnicę. Opanowanie naszych emocji i reakcji sprawia, że stajemy się bardziej odporni i zdolni do radzenia sobie z każdą burzą. Na koniec, praktykuj uważność.
Zrób sobie kilka minut dziennie na medytację lub po prostu na oddychanie i bycie obecnym w chwili. To może pomóc uspokoić umysł i zmniejszyć stres. Więc następnym razem, gdy poczujesz, że toniesz w morzu stresu, przypomnij sobie słowa Epikteta i spróbuj znaleźć spokój w środku burzy. Stoicyzm pokazuje nam, że prawdziwy pokój pochodzi z wnętrza i jest czymś, czego wszyscy możemy osiągnąć. Czy kiedykolwiek czułeś się zagubiony, nie wiedząc, którą drogę obrać? To jak być na dryfującej łodzi, bez jasno określonego celu. W stoicyzmie mieć wyraźny cel to jak mieć kompas, który prowadzi nas przez życiowe burze. Ale co to oznacza w praktyce? Epiktet uczy nas, że wyraźny cel nie pojawia się po prostu. To rezultat głębokiego zastanowienia się nad tym, co naprawdę jest dla ciebie ważne. Pomyśl o swoich pasjach, swoich wartościach i rzeczach, które uważasz za istotne. Żądaj sobie pytanie, i czego chcę osiągnąć? Jakim człowiekiem chcę być? Te pytania pomagają wytyczyć twój cel. Gdy masz jasność co do swojego celu, staje się on kotwicą w czasach burz. Trudności nie znikają, ale stają się bardziej zarządzalne. Zamiast być sparaliżowanym przez strach czy wątpliwości, czujesz się pewniejszy i bardziej skierowany. Na przykład, jeśli twój celem jest pomoc innym, znajdziesz motywację i siłę nawet w najtrudniejszych dniach. Każde wyzwanie staje się okazją do nauki i rozwoju, zbliżając cię do twojego celu. Posiadanie jasnego celu oznacza również, że twoje działania i decyzje są zgodne z twoimi wartościami, tworząc bardziej spójne i satysfakcjonujące życie. Epiktet przypomina nam, że wyraźny cel nie ogranicza się do zawodowych czy osobistych celów. Chodzi o zasady i wartości, które kierują twoim życiem. Chodzi o bycie uczciwym, sprawiedliwym, współczującym i oddanym tym, w co wierzysz. Gdy twoje działania odzwierciedlają te wartości, budujesz solidną podstawę do radzenia sobie z każdą przeciwnością losu. Ponadto, wyraźny cel pomaga skupić się i unikać niepotrzebnych rozproszeń. W dzisiejszym świecie jesteśmy nieustannie bombardowani informacjami i wymaganiami, które mogą odciągać nas od naszej drogi. Z wyraźnym celem łatwiej powiedzieć i nie i temu, co nie przyczynia się do twoich celów, i tak i temu, co naprawdę ma znaczenie. Pamiętaj, że znalezienie swojego celu nie jest szybkim ani łatwym zadaniem. Wymaga czasu, introspekcji i szczerości względem siebie. Ale korzyści są ogromne. Wyraźny cel daje poczucie kierunku i sensu życia, sprawiając, że każdy dzień ma swoje znaczenie i cel. Więc poświęć czas na zastanowienie się, co dla ciebie jest ważne. Zapisz swoje myśli, porozmawiaj z zaufanymi osobami i eksploruj swoje pasje.
Znalezienie swojego celu wyposaży Cię w narzędzia do radzenia sobie z życiowymi wyzwaniami z pewnością siebie i spokojem. Epiktet, jeden z głównych filozofów stoickich, naucza nas, że choć nie możemy kontrolować zewnętrznych wydarzeń, mamy pełną kontrolę nad naszymi reakcjami na te wydarzenia. Ten koncept jest kluczowy dla rozwoju odporności w obliczu wyzwań i negatywnych emocji. Po pierwsze, ważne jest uznanie, że nasze reakcje są wyborami. Gdy coś się dzieje, nasza natychmiastowa odpowiedź może być emocjonalna i impulsywna. Jednak mamy zdolność do zatrzymania się i decydowania, jak chcemy zareagować. Ten świadomy wybór pozwala nam odpowiadać w sposób bardziej zrównoważony i racjonalny, zamiast być porywanym przez nasze emocje. Praktyka uważności jest skutecznym narzędziem do pomocy w kontrolowaniu naszych reakcji. Zarezerwowanie kilku minut dziennie na skupienie się na oddechu i obecności w chwili obecnej może stworzyć przestrzeń między wydarzeniem a odpowiedzią. Ta przestrzeń daje nam możliwość wyboru bardziej przemyślanej i mniej emocjonalnej reakcji. Ponadto zrozumienie, że negatywne emocje, takie jak gniew i frustracja, są naturalne, ale nie muszą dominować naszych działań, jest kluczowe. Możemy rozpoznać te emocje, zastanowić się nad ich przyczynami i wybrać odpowiedź bardziej zgodną z naszymi wartościami i celami. W obliczu krytyki, na przykład, zamiast reagować obronną ręką, możemy się zatrzymać i rozważyć, czy jest w niej coś wartościowego. To zmienia potencjalnie negatywną sytuację w okazję do nauki i rozwoju. Kolejny istotny aspekt to empatia. Rozpoznanie, że każdy zmaga się ze swoimi własnymi wyzwaniami i trudnościami, może pomóc nam odpowiedzieć z zrozumieniem i współczuciem, zamiast z gniewem czy urazą. Taka postawa nie tylko poprawia nasze interakcje z innymi, ale także wzmacnia nasz wewnętrzny pokój. Regularne praktykowanie wdzięczności może również pozytywnie wpływać na nasze reakcje. Skupiając się na dobrych rzeczach w naszym życiu, zmniejszamy wpływ codziennych frustracji i reagujemy bardziej pozytywnie na wyzwania. Na koniec, pamiętanie o mądrości Epikteta, że i nie wydarzenia nas niepokoją, lecz nasza interpretacja tych wydarzeń i może zmienić naszą perspektywę. To zrozumienie daje nam moc kontrolowania naszej reakcji na każdą sytuację, zwiększając naszą odporność i spokój. Uważność, czyli mindfulness, to praktyka bycia całkowicie obecnym w chwili, świadomym swoich myśli, uczuć i otoczenia. Poprzez praktykowanie uważności rozwijasz umiejętność obserwowania swoich reakcji bez ich emocjonalnego pochłaniania. Jest to szczególnie przydatne w sytuacjach stresowych lub przy intensywnych emocjach, ponieważ umożliwia spokojniejszą i bardziej przemyślaną odpowiedź. Medytacja jest skutecznym sposobem na kultywowanie uważności.
Medytacja polega na skupieniu umysłu na jednym punkcie, jak oddech, dźwięk czy obraz i pozwalaniu, aby myśli i uczucia przepływały bez oceniania. Dzięki regularnej praktyce, medytacja może pomóc w zmniejszeniu emocjonalnej reaktywności i zwiększeniu jasności umysłu. Oto polskie tłumaczenie tekstu. Praktyki te tworzą przestrzeń między bodźcem, tym, co się z tobą dzieje, a odpowiedzią, tym, jak reagujesz. To właśnie w tej przestrzeni tkwi moc wyboru bardziej odpowiedniej i kontrolowanej reakcji. Zamiast impulsywnie reagować na trudną sytuację, medytacja i uważność pozwalają na bardziej zrównoważoną odpowiedź. Medytacja i uważność również pomagają w rozwijaniu samowspółczucia i akceptacji. Obserwując swoje myśli i emocje bez osądzania, uczysz się być łagodniejszym dla siebie, uznając, że wszystkie emocje są częścią ludzkiego doświadczenia. To ułatwia akceptację trudnych sytuacji i zmniejsza emocjonalne cierpienie. Aby rozpocząć praktykę uważności, zarezerwuj kilka minut dziennie na siedzenie w ciszy i skupienie się na oddechu. Obserwuj każdy oddech, a jeśli twoja uwaga się rozproszy, łagodnie przywołaj ją z powrotem do oddechu. Z czasem ta prosta praktyka może znacznie zwiększyć twoją zdolność do pozostawania spokojnym i skupionym w sytuacjach stresowych. Dodatkowo, wcielaj chwilę uważności w swoje codzienne życie. Może to być podczas spaceru, jedzenia czy nawet wykonywania obowiązków domowych. Ważne jest, aby być całkowicie obecnym w każdym momencie, obserwując bez osądzania. Medytacja prowadzona jest również doskonałym narzędziem, szczególnie dla początkujących. Istnieje wiele dostępnych online źródeł, które mogą pomóc w prowadzeniu Twoich sesji medytacyjnych, co ułatwia rozwijanie regularnej praktyki. Podsumowując, uważność i medytacja są potężnymi praktykami, które pomagają tworzyć przestrzeń między bodźcem a odpowiedzią, umożliwiając większą kontrolę nad swoimi reakcjami emocjonalnymi. Dzięki regularnej praktyce stajesz się bardziej odporny i zdolny do radzenia sobie z życiowymi wyzwaniami w większym spokoju. W codziennym życiu otrzymywanie krytyki może być wyzwaniem, ale stoicyzm oferuje nam narzędzia do rozwoju odporności i konstruktywnego reagowania. Życzliwość odgrywa również kluczową rolę. Odpowiadanie na krytykę z życzliwością, zamiast defensywnie lub z gniewem, może rozbroić sytuację i przekształcić potencjalnie negatywny moment w okazję do dialogu i wzrostu. Podziękuj za krytykę, nawet jeśli się z nią nie zgadzasz, i sprawdź, czy jest coś pożytecznego, czego możesz się nauczyć. Ponadto, rozwijanie grubej skóry nie oznacza ignorowania wszelkiej krytyki, ale raczej nauczenie się filtrowania tego, co jest przydatne, od tego, co nie jest. To wiąże się z uznaniem, że nie można zadowolić wszystkich i że normalne jest otrzymywanie krytyki w ciągu życia.
Kluczem jest nie pozwolić, aby to wpłynęło na twój wewnętrzny spokój lub odciągnęło cię od celów. Praktykowanie empatii również może pomóc lepiej radzić sobie z krytyką. Spróbuj zrozumieć perspektywę drugiej osoby i co mogło zmotywować jej komentarze. Czasami krytyka może być wyrazem troski lub frustracji. Patrząc na sytuację oczami drugiego człowieka, możesz odpowiedzieć z większym zrozumieniem i mniejszą defensywnością. Pamiętaj o znaczeniu przebaczenia zarówno dla siebie, jak i dla innych. Przebaczenie sobie za ewentualne błędy lub pomyłki wspomniane w krytyce pomaga utrzymać współczucie dla siebie i iść naprzód. Przebaczenie innym za ich krytykę, szczególnie jeśli była niesprawiedliwa lub wyrażona w nieuprzejmy sposób, uwalnia cię od ciężaru negatywności. Radzenie sobie z krytyką w sposób stoicki wymaga głębokiej samowiedzy, cierpliwości, życzliwości i empatii. Te cechy pomagają przekształcać krytykę w możliwości wzrostu, zachowując twoją odporność i wewnętrzny spokój. Epiktet, jeden z wielkich filozofów stoickich, uczy nas, że obrazy ranią nas nie z powodu samych słów czy działań, ale z powodu naszych percepcji i reakcji na nie. Ważne jest, aby zrozumieć, że mamy moc kontrolowania naszych reakcji na obrazy. Kiedy ktoś mówi coś, co nas obraża, ból, który odczuwamy, jest wynikiem naszej interpretacji tych słów. Jeśli zmienimy naszą percepcję, możemy zmniejszyć lub nawet wyeliminować emocjonalny wpływ tych obelg. Epiktet mawiał, i to nie wydarzenia nas niepokoją, ale nasza interpretacja tych wydarzeń. Oznacza to, że gdy ktoś nas obraża, to nie sama obraza powoduje ból, ale to, jak decydujemy się na nią zareagować. Możemy wybrać, aby się nie dać poruszyć, uznając, że prawdziwa siła leży w naszej kontrolowanej i racjonalnej odpowiedzi. Praktycznym krokiem w radzeniu sobie z obelgami jest refleksja nad intencją stojącą za słowami lub działaniami. Często ludzie obrażają bez celowego zamiaru wyrządzenia bólu. Mogą działać z ignorancji, frustracji lub problemów osobistych. Rozumiejąc to, możemy zdecydować się nie reagować z gniewem, ale ze współczuciem i empatią. Stoicyzm zachęca nas, aby nie brać rzeczy osobiście. Kiedy ktoś nas obraża, warto pamiętać, że obraza może mieć więcej wspólnego z osobą, która ją wyraziła, niż z nami. Obelżywe słowa lub działania często odzwierciedlają wewnętrzne zmagania i nierozwiązane emocje tej osoby.
Praktyka uważności również może pomóc w radzeniu sobie z obelgami. Będąc obecnym w danej chwili i obserwując nasze reakcje bez osądzania, możemy stworzyć przestrzeń na bardziej przemyślaną odpowiedź. To pozwala nam wybrać spokojniejszą i bardziej kontrolowaną reakcję, zamiast reagować impulsywnie. Inną przydatną techniką jest ponowna ocena znaczenia, jakie przypisujemy obraźliwym słowom. Często nadajemy zbyt dużą moc słowom innych, pozwalając im definiować naszą wartość lub godność. Stoicyzm uczy nas znajdować naszą wartość wewnętrznie, opierając się na naszych własnych zasadach i działaniach, a nie na opiniach innych.
Przebaczenie to kolejna potężna praktyka.
Kiedy przebaczamy tym, którzy nas obrażają, uwalniamy emocjonalny ciężar związany z obelgą. Przebaczenie nie jest oznaką słabości, ale siły, ponieważ pokazuje naszą zdolność do przezwyciężania i zostawiania za sobą negatywności. Warto również pielęgnować postawę odporności. Traktowanie obelg jako okazji do praktykowania cierpliwości, zrozumienia i samodyscypliny wzmacnia nas emocjonalnie. Za każdym razem, gdy radzimy sobie z obelgą w pozytywny sposób, zwiększamy naszą zdolność do stawiania czoła przyszłym wyzwaniom spokojem. Stoicyzm uczy nas, że obelgi ranią nas nie z powodu samych słów czy działań, ale z powodu naszych percepcji i reakcji na nie. Zmieniając naszą perspektywę i kontrolując nasze reakcje, możemy chronić nasz wewnętrzny spokój i stawać się bardziej odporni. Kiedy ktoś nas obraża, naszą pierwszą reakcją może być obrona lub nawet gniew. Jednak stoicyzm zachęca nas do rozważenia perspektywy drugiej osoby. Każdy z nas nosi swoje własne zmagania i wyzwania, a obelgi często odzwierciedlają bardziej stan emocjonalny osoby, która je wypowiada, niż nas samych. Praktykowanie empatii oznacza postawienie się w sytuacji drugiej osoby i próbowanie zrozumienia jej motywacji i uczuć. Robiąc to, możemy zobaczyć więcej niż tylko obraźliwe słowa czy działania i dostrzec, że druga osoba może zmagać się z osobistymi trudnościami lub intensywnymi emocjami. To nie oznacza usprawiedliwiania obraźliwego zachowania, ale raczej odpowiadanie ze zrozumieniem i współczuciem. Przebaczenie odgrywa kluczową rolę w przekształcaniu negatywnych interakcji. Przebaczanie nie oznacza koniecznie zapominania lub usprawiedliwiania obraźliwego zachowania, ale uwalnianie emocjonalnego ciężaru, jaki niesie obelga. Kiedy przebaczamy, decydujemy się nie nosić w sobie urazy ani goryczy, co pozwala nam iść naprzód z większą lekkością i wewnętrznym spokojem. Epiktet, jeden z wielkich filozofów stoickich, nauczał, że przebaczenie jest demonstracją siły wewnętrznej. Przypomina nam, że pielęgnowanie urazy czy żywienie żalu tylko zwiększa nasze emocjonalne cierpienie. Przebaczając, nie tylko uwalniamy siebie, ale także otwieramy przestrzeń na budowanie bardziej harmonijnych i autentycznych relacji.
Odpowiadanie na obelgi z empatią i przebaczeniem nie oznacza akceptowania nadużyć czy braku szacunku. Wręcz przeciwnie, oznacza to utrzymanie kontroli nad własnymi emocjami i wybór konstruktywnej odpowiedzi. To obejmuje ustanowienie zdrowych granic i jasne komunikowanie naszych uczuć, jednocześnie starając się zrozumieć punkt widzenia drugiej osoby. Przydatną praktyką jest refleksja nad tym, jak chcielibyśmy być traktowani, gdybyśmy byli na miejscu drugiej osoby. To może pomóc złagodzić naszą odpowiedź i promować bardziej otwartą i szanującą komunikację. Czasami samo uznanie wewnętrznych zmagań drugiej osoby może przekształcić negatywną interakcję w okazję do budowania empatii i wzajemnego zrozumienia. Pamiętaj, że empatia i przebaczenie to nie tylko cnoty osobiste, ale także przyczyniają się do bardziej pozytywnego i harmonijnego środowiska społecznego. Kiedy odpowiadamy na obelgi z empatią, tworzymy przestrzeń dla osobistego wzrostu i zdrowszych, bardziej znaczących relacji. W naszej podróży przez życie nieuniknione jest napotkanie trudności i przeciwności. Stoicyzm oferuje pragmatyczne podejście do radzenia sobie z tymi przeszkodami, pozwalając nam pozostać elastycznymi i skutecznymi w obliczu przeciwności losu. Antycypowanie przeszkód nie polega na byciu pesymistą, ale na byciu realistą. Stoicki filozof Epiktet przypomina nam, że życie rzadko przebiega dokładnie według planu, a posiadanie elastycznych oczekiwań przygotowuje nas do lepszego radzenia sobie z nieoczekiwanymi zmianami. To obejmuje uznanie, że wyzwania są częścią ludzkiej wędrówki i że każda przeszkoda może być okazją do wzrostu i nauki. Stoickie podejście do przewidywania przeszkód polega na kultywowaniu zrównoważonej perspektywy. Oznacza to nie tylko uznanie możliwych trudności, które mogą się pojawić, ale także zachowanie spokoju i jasności umysłu w obliczu tych trudności. Zamiast być zdominowanym przez strach lub zmartwienie, możemy przyjąć proaktywną postawę skoncentrowaną na rozwiązaniu. Praktyka uważności odgrywa tutaj ważną rolę. Będąc obecnym w chwili obecnej i świadomym naszych myśli i emocji, możemy wcześniej dostrzec oznaki trudności i reagować szybciej i skuteczniej. Uważność pomaga nam utrzymać wewnętrzny spokój i podejmować świadome decyzje, nawet w sytuacjach stresowych. Ponadto istotne jest przygotowanie mentalne. Zamiast być zaskoczonym problemami, możemy przewidywać różne scenariusze i opracowywać plany awaryjne. To nie tylko zwiększa naszą pewność siebie, ale także umożliwia nam stawienie czoła wyzwaniom z większą odpornością i determinacją.
Kluczowym aspektem stoicyzmu jest akceptacja okoliczności, których nie możemy kontrolować. Nie zawsze możemy uniknąć lub pokonać wszystkich przeszkód, ale możemy wybrać, jak na nie reagujemy. To obejmuje zaakceptowanie, że niektóre rzeczy są poza naszą kontrolą i skoncentrowanie naszej energii na tych obszarach, gdzie możemy coś zmienić. Warto pielęgnować mentalność wzrostu. Każda napotkana przeszkoda daje nam szansę na wzmocnienie naszej zdolności adaptacji i rozwój nowych umiejętności. Postrzegając wyzwania jako integralną część naszej życiowej podróży, możemy przekształcić trudne momenty w okazję do osobistego i zawodowego rozwoju. Antycypowanie przeszkód w realistyczny sposób i utrzymanie zrównoważonej perspektywy to fundamentalne zasady stoicyzmu. Przyjmując takie podejście, możemy wzmocnić naszą odporność, utrzymać skuteczność i stawić czoła wyzwaniom życia z większą spokojem i pewnością siebie. Siła wewnętrzna nie jest mierzalna tylko zdolnością do pokonywania zewnętrznych wyzwań, ale także umiejętnością odnajdywania spokoju i zadowolenia wewnętrznego. Potężną praktyką sugerowaną przez stoicyzm jest wdzięczność. Zamiast skupiać się na tym, czego nam brakuje lub na trudnościach, z którymi się zmagamy, pielęgnowanie wdzięczności pomaga nam zmienić perspektywę na to, co już mamy i cenimy w naszym życiu. Epiktet, jeden z wielkich filozofów stoickich, przypomina nam, że niemożliwe jest żyć przyjemnie bez życia w sposób sprawiedliwy, piękny i prawdziwy, czyli bez życia zgodnego z naszym zdrowym rozsądkiem i naszą naturą. Oznacza to, że przyjmując wdzięczność, uznajemy i doceniamy proste i znaczące rzeczy, które przyczyniają się do naszej codziennej szczęśliwości. Praktykowanie wdzięczności polega na regularnym refleksji nad błogosławieństwami w naszym życiu, zarówno dużymi, jak i małymi. Może to obejmować zdrowie i bezpieczeństwo, kochające relacje, chwile radości i możliwości osobistego rozwoju. Uznając te błogosławieństwa, wzmacniamy naszą emocjonalną odporność i pielęgnujemy pozytywne nastawienie, nawet w obliczu wyzwań. Oprócz wdzięczności, stoicyzm zachęca nas do przyjęcia wrażliwości jako naturalnej części ludzkiego doświadczenia. Często opieramy się wrażliwości ze strachu przed byciem postrzeganym jako słabi lub niedoskonali. Jednak stoicki filozof Seneka przypomina nam, że nie ma nikogo bardziej nieszczęśliwego niż ten, który nigdy nie przeszedł przez trudności. Akceptacja naszej wrażliwości czyni nas bardziej autentycznymi i łączy nas z innymi na głębszym poziomie. Akceptacja wrażliwości nie oznacza bycia pasywnym czy zrezygnowanym, ale raczej uznanie naszych ograniczeń i uczenie się z naszych doświadczeń. Kiedy przyjmujemy naszą wrażliwość, rozwijamy współczucie dla siebie i innych, wzmacniając nasze relacje i promując poczucie wspólnoty i wzajemnego wsparcia. Praktykowanie wdzięczności i przyjmowanie wrażliwości to praktyki, które pomagają nam pielęgnować odporną i współczującą siłę wewnętrzną.
Zamiast skupiać się tylko na naszych słabościach lub przeciwnościach losu, koncentrujemy się na tym, czego możemy się nauczyć i na wzroście, który możemy osiągnąć dzięki każdemu doświadczeniu. Integrując te zasady w nasze codzienne życie, możemy rozwijać bardziej zrównoważoną i harmonijną mentalność. Siła wewnętrzna nie polega na unikaniu wrażliwości czy negowaniu trudności, ale na odnajdywaniu mocy i wzrostu pośród naszych niedoskonałości i wyzwań. Akceptowanie naturalnych cykli życia jest istotną częścią filozofii stoickiej. Epiktet przypomina nam, że wiele rzeczy jest poza naszą kontrolą, w tym wydarzenia kształtujące nasze życie. To oznacza, że zamiast walczyć z nieuniknionymi zmianami i wzlotami oraz upadkami egzystencji, możemy wybrać akceptację tych cykli jako integralnej części naszej podróży. Akceptacja nie jest biernym poddaniem się, lecz postawą zrozumienia i adaptacji. Uznajemy, że każda faza życia, czy to wzrost, stabilność, upadek czy odnowa, niesie ze sobą unikalne lekcje i możliwości osobistego rozwoju. Akceptując naturalne cykle, rozwijamy emocjonalną odporność, która pozwala nam stawić czoła wyzwaniom z większym spokojem i odwagą. Oprócz akceptacji, stoicyzm zachęca nas do przyjęcia prostoty. Żyjemy w erze ciągłych bodźców i rozproszeń, gdzie często tracimy z oczu to, co naprawdę ważne. Seneka przypomina nam, że dla zdrowia duszy konieczne jest zrobienie pokoju i życie w prostocie. Przyjęcie prostoty polega na skupieniu się na tym, co istotne i eliminacji nadmiaru w naszym życiu. Może to oznaczać uproszczenie stylu życia, redukcję zbędnych zobowiązań i priorytetyzację znaczących relacji oraz aktywności, które przynoszą nam prawdziwą radość i spełnienie. Uproszczając, nie tylko uwalniamy przestrzeń fizyczną i mentalną, ale także wzmacniamy naszą więź z naszym prawdziwym ja i naturą wokół nas. Ważną praktyką stoicką jest oderwanie się od rzeczy materialnych i pragnienia posiadania więcej, niż naprawdę potrzebujemy. To nie oznacza życia w niedostatku, lecz docenienie tego, co jest dla nas naprawdę ważne i satysfakcjonujące. Eliminując nadmiar i skupiając się na tym, co istotne, odnajdujemy poczucie wewnętrznego spokoju i zadowolenia, które nie zależą od zewnętrznych okoliczności. Podsumowując, akceptowanie naturalnych cykli życia i przyjęcie prostoty to fundamentalne zasady stoicyzmu. Integrując te nauki w naszym codziennym życiu, możemy pielęgnować większą harmonię z naszym prawdziwym ja i światem wokół nas. To umożliwia nam życie w większej autentyczności, równowadze i wdzięczności, niezależnie od zewnętrznych okoliczności. I tak kończymy naszą podróż przez 10 stoickich zasad, które mogą odmienić Twoje życie.
Od silnego celu do akceptacji naturalnych cykli, stoicyzm oferuje potężne narzędzia do kultywowania odpornego umysłu i niewzruszonego wewnętrznego spokoju. Stosując te zasady, nie tylko stawisz czoła wyzwaniom z odwagą, ale również znajdziesz spokój w chaosie. Jeśli podobało Ci się to, o czym tu mówiliśmy, nie zapomnij zostawić lajka i zasubskrybować kanał, aby otrzymywać więcej takich inspirujących treści. Dziękuję za wspólną podróż ku osobistemu rozwojowi i odkrywaniu. Kontynuujmy razem eksplorację mocy filozofii stoickiej w naszym życiu. Do zobaczenia wkrótce i niech mądrość stoicka prowadzi Cię ku pełniejszemu i spokojniejszemu życiu.